Dzień dobry kochani, dzisiaj będziemy piekli indyka. Właśnie umyliśmy go dobrze, teraz sobie tak odcieka trochę na sitku. Za chwilkę go obsuszymy i będziemy nacierać przyprawami. A teraz przygotuję przyprawy, które damy. Sól. Soli dajemy taką pełną łyżeczkę, może troszkę więcej.
Na oko. Takiego indora, kochani, to trzeba więcej.
To może i za mało będzie, to z półtorej, no z półtorej łyżeczki soli, tak?
Trochę więcej.
Wystarczy?
No na razie wystarczy, a później będziemy próbować.
Zawsze można posypać później. Dajemy biały pieprz, pół łyżeczki. Wystarczy. Ale czarnego też troszkę dam.
Czarny też.
Wszystko daję sobie tutaj do tej, jak to się nazywa?
Nie, moździerz chyba, nie?
Moździerz, tak, to moździerza. I sobie utrę, bo będę dawała też różne tu przyprawy. Troszkę czosnku damy. Nie za dużo. Papryki czerwonej, słodkiej i ziółka.
Też musi być.
Teraz dajemy wszystkie ziółka, jakie mamy. Majeranek. Tak po pół łyżeczki gdzieś damy.
Tak, syp na oko, to nie ma znaczenia, to i tak będzie dobre.
To jest tymianku nie za dużo. Tymianek ma taki mocny smak.
No, troszeczkę.
To tylko tak troszeczkę tymianku.
Ja go uwielbiam.
Troszeczkę rozmarynu. Wszystkiego po troszkę. Oregano i bazylii. I to wszystko wezmę sobie rozetrę, wiesz? Tak w sumie jak miałam takie roztarte, kupowałam przyprawy, to łyżeczkę zawsze tak dawałam. Także tak koło łyżeczki tych ziółek.
Szkodzi.
No i to wszystko teraz utrzemy sobie. Tak sobie to rozetrzemy. O. I tym później będziemy nacierać naszego indyka.
Oliwki trochę, kochanie.
Nie, nie, nie daję oliwki tutaj. Ja na sucho nacieram przyprawą.
Nie? No ale masłem trzeba posmarować czy czymś, nie?
Na razie nie, kochanie. Na razie tylko go ponacieramy na sucho. No dobrze, zabieramy się za obsuszenie indyka. O, tak ładnie zobacz, jak się proszek zrobił. Teraz, kochani, całego indyka nacieramy tą przyprawą. Obsypuję, obklepuję.
No trochę to mi dziwne takie.
No ja później pryskam oliwką, olejem. Jak już będzie gotowy,
Jak to się będzie trzymać tego?
trzymać się będzie, bo się wciera. To jest przyprawa taka, wiesz, ja to na sucho, masaż na sucho.
O, to taki masaż na sucho.
Ja wzięłam ją dlatego, ugniotłam w tym moździerzu, żeby to, wiesz, było taki piasek.
Okej.
No i teraz ponacieramy.
Niech będzie, ważne, żeby dobry był.
No zobaczymy, ocenimy, jak już będziemy jeść, a będzie to...
O, tu się przyczepi, bo tu mokre trochę.
A to potrwa troszkę. Indyk będziemy, ma 5 kilogramów, także będziemy go piekli około 5 godzin.
Albo i dłużej.
No, to miękkości. Tak, wszędzie ponacieram, jak mi zostanie, to jeszcze do środka. A do środka nie, bo stuffing jest przyprawiony. To nadzienie, które dam.
Dobra, tak, tak. I z powrotem go na plecki. I wysypię wszystko już to. I jeszcze powcieram.
Aj, aj, aj. I znowu będzie indyk. Kochani, na 3 dni jedzenia.
No nie no.
Nawet z całą rodziną się nie da tego zjeść naraz.
To bo nie tylko indyk, będą jeszcze inne rzeczy.
Oj, dużo, dużo.
No i dobrze, indyk natarty i za chwilkę włożymy nadzienie. Umyję sobie nasze nadzienie, to są chlebki z przyprawami. Dałam wody, masełka i suche chlebki z przyprawami. Pogotowałam chyba około 5 minut. I to wkładamy do naszego indyka. Ręką najwygodniej.
Tak, ulep kulkę i do środka.
Czekaj, jakoś dziwnie. Jakoś tak dziwnie to nierozcięte jest. Tutaj te nogi były przełożone, tak?
Tak, tak. Oni tak to robią, taką skórę zostawiają, żeby nogi złożyć.
No ja to teraz wszystko włożę do indyka i za chwilkę pokażemy Wam, jak jeszcze go skończymy. Teraz, kochani, pod skórkę damy troszkę masełka. Jak ta skórka się odczepi, ona nie za bardzo, zobacz.
Da się, da się.
Tak, tak, troszkę będzie bardziej taki soczysty.
O, tam właśnie, w te nogi tam.
Tam w te nogi powkładamy.
Jedną, drugą.
Tak, o, rozprowadzamy tam i o. Tam się właśnie zawsze gdzieś zmieści. O,
No, to się później fajnie rozpłynie tam na plecy.
tak, powciskam. Nie za dużo troszkę, zawsze później można polać.
Troszkę, żeby był ten smaczek masła właśnie.
O, i tu pod skórkę.
O, super.
O. I z drugiej strony i wystarczy. Znaczy, o, tam nie jest otworzone, to tu włożymy. No i wystarczy. Przekładamy teraz do naszego rostownika.
Mhm. A tego nie zamkniesz tu jeszcze to?
O, nasz, widzisz.
Trzeba pozamykać to.
Jeszcze trzeba pozamykać to. Teraz ten kuperek muszę przełożyć. Tak. I to chyba nie będziemy zamykać, tylko te nóżki jakoś tak zwiążemy.
Nie, nie, włożymy w tą skórę rozciętą. O, tak.
Tak jak były, tak?
Tak, tak, tak było.
O, tak było.
Tak. I drugą pod spód, pod tą nogę.
I drugą. Nie wejdzie mi tak, one były tak.
No to ja powinienem to zrobić.
Nie, tak lepiej będzie na górę, widzisz?
Ja.
Ale kuperek uciekł.
O, to trzeba go wsadzić jeszcze raz. O.
O, i tak będzie lepiej. O.
I gotowe, nie trzeba nic zawiązywać.
I nie... Tak, nie związujemy.
Skrzydła pod spód.
Zaraz, zaraz, ale wiesz co?
To nie wyjdzie, to nawet nie wyjdzie, nie martw się.
No tak o. Tak troszkę zabezpieczyłam.
Nic się nie wysunie.
Skrzydła pod spód, tak? O, w tą stronę zaginamy, tak? O.
Dokładnie.
I do rostera. Przekładamy.
Czyli do gara.
Do gara, w którym będzie się piekł. Na ruszcie.
Ładnie wygląda.
No ładnie wygląda. Troszkę podleję.
Piec się grzeje.
Jeszcze nie, bo on sobie teraz niech tak postoi jeszcze z 15-20 minut, a w tym czasie nagrzewam piec na 180 stopni.
Ale mówiła, że oliwką popryskać.
I jeszcze za chwilkę muszę ręce teraz umyć. Teraz posypiemy jeszcze troszkę majerankiem z góry. Tak delikatnie. I czerwoną papryką.
I jeszcze damy troszkę pieprzu. I popryskamy olejem. Teraz go właśnie popryskamy. No i wystarczy.
Ładnie wygląda.
Teraz właśnie patrzę. Tak to widzisz, wszystko się teraz to przykleiło ładnie. A teraz wlejemy troszkę wody, tak żeby się nam nic nie przypaliło z początku. To dajemy tak na dno, ze szklankę, nie całą szklankę wody. I przykrywamy. I wkładamy do pieca na 180 stopni na godzinę. Potem zmniejszamy temperaturę na 170 stopni i będziemy piekli następne 2 godziny pod przykryciem. Ale w międzyczasie zaglądniemy. Kochani, minęły 3 godziny. Wow. Odkrywamy i sprawdzamy, jak on wygląda, powiedz mi.
Wygląda coś tu ma takie.
Pypcia? Pypcia? Tak jakby pypeć był. No zobacz, skrzydełka już się rozchodzą, ale to wszystko ładnie wygląda. Także teraz będziemy go już piekli bez przykrycia. I polewać w międzyczasie będziemy. I teraz tym płynem będziemy polewać naszego indyka. Jeszcze sobie akurat odparują te płyny. I on się już będzie teraz podpiekał. Tak, co 20 minut tak będziemy sobie podlewać. Myślę, że jeszcze będziemy z półtorej godzinki go piekli. Zmniejszyłam temperaturę na 165 stopni. I z powrotem do pieca. Już bez przykrycia. No i podpiekaj się, indyku. No i kochani, indyk gotowy.
Gotowy, ale musimy się śpieszyć, bo mamy dzieci, tam już wnuk rozrabia trochę.
Wszystko już głodne.
Czekają na jedzonko, także kochani, dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się.
Indyk piekł się 5 godzin. Zobaczcie, pięknie wygląda. Jest mięciutki, bo tu widzę skrzydełka już odchodzą.
I tak jak powiedziałem, że to nadzienie nie wyjdzie i nie wyszło i nawet się nie upiekło.
Patrz, i fajnie podpiekło się. Na razie, na razie, kochani.
Idealne. Do następnego.